Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Pewnie się zapytacie, ej Logan, dlaczego tak dawno cię nie było? No, nie miałem co nagrywać, nie miałem weny twórczej. A drugie pytanie pewnie padnie, ej Logan, ale gdzie ty, na jakim serwerze jesteś? Jakbyście chcieli wiedzieć, to McZielona.pl. Polecam serwerek, bo naprawdę spoko się gra, fajne, fajne pluginy mają w ogóle, fajne tryby. Oprócz dwóch adminów, ale to już tam mniejsza. I dużo osób do mnie pisało na Discordzie, ej Logan, bo widzieliśmy, że dostałeś bana. Dostałeś bana. I tak, owszem, dostałem bana na tym serwerze. Już wam pokazuję za co. Jeżeli klikniemy tutaj, to można widzieć, że no tutaj dostałem bana, tutaj mamy powód, brak honorowej gierki i możliwości rozwinięcia się inną gildią. Jakby trochę bez sensu ban, no bo jakby chodzi o to, żeby sobie właśnie przeszkadzać i się klepać, ale to już mniejsza z tym. A jak zapytałem się adminów, o co dostałem ban, to o stream sniping, cokolwiek to znaczy. To stream sniping, z tego co wiem, to że wbijanie na streama na Twitcha czy na YouTube'a i patrzenie kordów. Od kiedy to jest zakazane, to nie wiem. Ogólnie stwierdzili, że mam brak honoru i w ogóle, chociaż no, że niby z Discorda i ze stream snipowałem. I dostałem jeszcze chwilę temu bana na IP, bo po prostu no admini tutaj emocjonalnie bardzo są tutaj przywiązani i bardzo mnie nie lubią. Znaczy dwóch. Enzus spoko morda, jakby ktoś pytał. I po prostu dostałem bana. Jeżeli będziecie chcieli, na 20 lajków wkleję wam screena, co mi fajnego napisał Diabeł, bo ogólnie no, obstałem, że to Diabeł był, raczej nie Endelku. No i zobaczcie sobie, co fajnego mi napisali. A jakbyście chcieli wiedzieć, to dostałem bana, jak to cytują, za napisanie biedaki, faworka i słowa JPRD. Dokładnie. Słowo ja pierdy. Niedokończone, tam żadnego przekleństwa nie było, po prostu tak napisałem i za to jest ban, tak stwierdzili. Naprawdę, zostawcie 20 lajków, to fajną rzecz wam pokażę, co tam ładnego piszą. Wysłałem zdjęcie ogólnie na ogólnym ich tam serwerze Discord, ale usunęli je, bo przekleństwo tam było. No, niestety. Dlatego film, jakby co, ja podam wam Instagrama, albo w ogóle gdzieś tam na Google je wstawię, to wiecie, to jak za 20 lajków tam wkleję. I naprawdę polecam serwer mczielona.pl, polecam wbić, fajny serwer. Dzięki, to wszystko na dzisiaj. Siemanko, trzymajcie się cieplutko.